Rozmowa o 9:00.
Karolina Kamińska, dzień dobry, a moim i Państwa gościem jest prokurator Ewa Antonowicz, rzeczniczka Prokuratury Okręgowej w Zielonej Górze. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam panią, witam serdecznie wszystkich państwa.
W lipcu mijają 2 lata od wybuchu pożaru w Przylepie. To miejsce, gdzie znajdowało się składowisko z bardzo toksycznymi odpadami. Toczą się postępowanie, są powoływani kolejni biegli, a mieszkańcy pytają, to kiedy w końcu poznamy efekty tych prac.
Efekty w zasadzie poznają państwo na bieżąco, dlatego że to jest jedna z tych spraw, którą komunikujemy o poszczególnych czynnościach na stronie internetowej Prokuratury Okręgowej w Zielonej Górze. Tam wszyscy, z uwagi na wielość pokrzywdzonych, mogą sprawdzić, jaki jest aktualny tok postępowania w zakresie chociażby powoływania biegłych, których w tej sprawie mamy wyjątkowo dużo i to jest, nie ukrywamy, najdroższe postępowanie w Prokuraturze Okręgowej w Zielonej Górze, z uwagi właśnie na wielość zarówno biegłych, jak i kwoty, które są wydatkowane. Tak jak mówiłam od samego początku, postępowanie na pewno będzie długotrwałe, właśnie w związku z tymi opiniami. Z jednej strony dlatego, że na opinie biegłych co do zasady czekamy bardzo długo, a z drugiej strony w związku z tym, że my musimy też ocenić, jak przebiegał proces zarówno składowania tych odpadów, później postępowania z nimi, a także właśnie sam pożar, a następnie działanie po pożarze.
No i tych konsekwencji, które są aktualnie i tak jak pani wspominała, biegłych mamy wielu, ale część z nich już swoje decyzje, ekspertyzy przedstawiło. Jedną z nich, które już możemy poznać, bo taka opinia jest, jest właśnie, czy mieszkańcy dzisiaj są bezpieczni, czy woda, z której korzystają, jest bezpieczna, czy gleba dzisiaj po tym skażeniu, które miało miejsce 2 lata temu, jest bezpieczna.
Tak, mamy opinie biegłych, którzy wskazują, że aktualnie stan zanieczyszczenia nie jest niepokojący. Jeżeli chodzi o środowisko, to najlepszą metodą jest samooczyszczanie się. Są to takie wskaźniki, które nie są na tyle niepokojące, aby należało wdrożyć jakieś konkretne działania. Również przebadano wodę, która nie wskazywała żadnych norm przekroczenia, więc w zasadzie możemy powiedzieć, że na chwilę obecną stan środowiska jest dobry.
Opinie mają również wydać biegli w kwestii, czy ówczesne władze Zielonej Góry dopełniły bądź też nie dopełniły swoich obowiązków. I to bez wątpienia też jest taki języczek uwagi, bo wiadomo, że ta sprawa od wielu, wielu miesięcy budzi sporo emocji. Czy tutaj także już poznaliśmy opinię biegłego w tej sprawie?
Jeżeli chodzi o kwestię odpowiedzialności urzędników, ona cały czas jest analizowana. Wiem, że zostało zgromadzonych bardzo dużo dokumentów, dokonano oględzin dokumentacji zabezpieczonej w Urzędzie Miasta Zielona Góra. Kwestią, na którą mają nam odpowiedzieć biegli, a tej opinii jeszcze nie mamy, to jest kwestia dotycząca ewakuacji i prawidłowego postępowania w związku z instrukcją, która odbywała się podczas tej akcji pożarniczej. Tutaj opinii jeszcze nie mamy. Termin jest wyznaczony na przełom lipca i sierpnia, więc myślę, że też już niedługo poznamy treść tej opinii. W dalszym etapie będzie można przejść do podsumowania w zasadzie tej analizy dotyczącej działań urzędników w zakresie generalnie postępowania z tym składowiskiem, czyli kwestii dotyczących, czy była możliwość wcześniejszego uprzątnięcia tego składowiska, czy dopełniono wszystkich procedur, czy zachowano wszystkie, tak, dokładnie, czy zachowano wszystkie standardy.
Zabezpieczenia. Mówi pani, że jest to jedno z bardziej kosztochłonnych postępowań. Mamy wielu biegłych. Ilu tych biegłych mamy i ile podatnicy zapłacą za te postępowanie, bo wiele osób pewnie sobie zadaje takie pytanie.
Biegłych łącznie było kilkadziesiąt w tym postępowaniu, bo niektóre opinie to były zespoły biegłych. Biegli przyjeżdżali tutaj przeprowadzać oględziny, odwierty. To wszystko się dzieje cały czas, bo tak jak powiedziałam, że my też no, musieliśmy ustalić, jaki jest stan aktualny. No i to idzie w setki tysięcy złotych.
Chciałabym zapytać również o zawiadomienie Zielonogórskiej Solidarności. Solidarność złożyła wniosek do prokuratury. Ich zdaniem najemcy płacili zawyżone kwoty za czynsz. Chodzi o około 180 lokali, a Zakład Gospodarki Mieszkaniowej miał zarobić na tym kilka milionów. Co z tym postępowaniem się w tej chwili dzieje? Czy zostało ono przyjęte?
Postępowanie zostało, tak kolokwialnie mówiąc, przyjęte. Prokuratura Okręgowa w Zielonej Górze, drugi Wydział do Spraw Przestępczości Gospodarczej prowadzi to postępowanie. Postępowanie dotyczy niedopełnienia obowiązków przez dyrekcję zakładu. Postępowanie te będzie głównie opierało się na przeanalizowaniu dokumentacji zgromadzonej w sprawie i przeanalizowaniu przepisów, bo tutaj mamy do czynienia ze sporem odnośnie interpretacji przepisów, momentu stosowania tych przepisów.
Są prowadzone czynności. Wiem, że już był przesłuchiwany pan dyrektor, więc kolejnym etapem z pewnością będzie dokonanie przede wszystkim wnikliwej analizy dokumentacji i przepisów prawnych, ponieważ na przestrzeni lat one się zmieniały. Tutaj trzeba wszystkie okoliczności przeanalizować.
Bo tutaj chodzi między innymi o mieszkania socjalne. Mieszkańcy mieli płacić złotówkę, okazywało się, że płacili 9 zł 50 groszy. I tutaj Solidarność właśnie wskazuje, że no te kwoty były naliczane bezprawnie, stąd biorą się te miliony.
Tak, tu chodzi o kwestię dotyczącą przede wszystkim osób, które były poddane eksmisji w związku z wyrokiem sądu i tutaj przepisy się na przestrzeni lat zmieniły. Wiem, że te postępowanie jest cały czas w toku, będzie prowadzone w celu wyjaśnienia wszystkich okoliczności. Natomiast musimy mieć świadomość, że też działania urzędnicze to muszą być działania umyślne, więc żeby tutaj przypisać odpowiedzialność, no musimy wszystkie kwestie przeanalizować dokładnie.
Bardzo świeża sprawa, niezwiązana z Zieloną Górą, ale myślę, że mieszkańców Zielonej Góry także zainteresuje. Mowa o laboratorium amfetaminy, które zostało, mówiąc tak kolokwialnie, przejęte tam spore ilości narkotyków. Gdzie konkretnie i jak wygląda w tej chwili sprawa?
Tak, dokładnie. W powiecie żagańskim przeprowadzono bardzo dobrze zorganizowaną akcję przez komisariat policji w Szprotawie. W wyniku czynności operacyjnych funkcjonariuszy policji dokonano ujawnienia laboratorium amfetaminy, w którym można było sporządzić narkotyki o wartości czarnorynkowej ponad 7 milionów złotych. Jest to jedno z większych takich laboratorium, które tutaj na naszym terenie udało się tak naprawdę rozbić. Zatrzymano w sprawie czterech mężczyzn w wieku od 29 do 44 lat. Zostali oni tymczasowo aresztowani na wniosek prokuratora. Czynności w sprawie będą prowadzone. Nie wykluczamy, że ta sprawa ma charakter rozwojowy, jak wszystkie te postępowania dotyczące przestępczości narkotykowej.
No i z jednej strony mieliśmy do czynienia z półproduktami, bo znajdowały się tam substancje płynne, jak i ten produkt już finalny.
Tak, dokładnie. Było to w pełni wyposażone laboratorium, które było w trakcie produkcji. Na miejscu zatrzymano mężczyzn, którzy tam pracowali, między innymi chemika, więc tutaj bardzo dobrze zorganizowana akcja funkcjonariuszy policji Zarówno ze Szprotawy, jak i lubuskich, bo później jeszcze, żeby móc tam przeprowadzić czynności, musiała być wezwana straż pożarna, żeby sprawdzić, czy jest możliwe przeprowadzenie czynności, a następnie z laboratorium wojewódzkiego przyjechali również biegli, aby przeprowadzić czynności.
Na koniec jeszcze wróćmy do sprawy sprzed pół roku, sprawy 3,5-letniej wówczas Helenki, dziś 4-letniej Helenki. Wiemy, że konsekwencje głodzenia dziecka, bo tak trzeba to określić, są naprawdę bardzo poważne. Biegli stwierdzili między innymi u niej wtórny autyzm. Co w tej chwili dzieje się z Helenką?
Helenka nadal przebywa w pieczy zastępczej. Rodzicom przedłużono tymczasowy areszt o kolejne 3 miesiące. Czekamy na opinię biegłego z zakresu traumatologii odnośnie właśnie Helenki, a także po uzyskaniu zgody na zwolnienie z tajemnicy lekarskiej lekarzy opiekujących się Helenką zarówno przed, jak i po ujawnieniu tego procederu, będziemy mogli pozyskać opinię biegłych z zakresu medycyny sądowej odnośnie aktualnego stanu dziewczynki i tych konsekwencji, które były wynikiem właśnie głodzenia. Wiemy natomiast od lekarzy, że dziewczynka przejawia właśnie takie zachowania ze spektrum autyzmu. Lekarze mówią bardzo nieoptymistycznie, że nie mówi i nie będzie mówić. To ma być efektem właśnie tych zmian, które doszły w mózgu między innymi również w wyniku skrajnego głodzenia.
No właśnie, dziecko spożywało tylko określone produkty i mleko matki. Pani informowała też między innymi na konferencji w prokuraturze okręgowej, że Helenka sama prowokuje wymioty, jest aspołeczna, unika tych kontaktów z ludźmi.
Tak, nie chce się bawić z innymi osobami. Maksymalnie może się nią opiekować jedna osoba. Dziewczynka boi się promieni słonecznych, kiedy właśnie padają na nią, to ucieka. Jak je, wkłada rączkę do buzi. Nie chce jeść owoców, co jest też dla nas takie symptomatyczne, w związku z tym, że no, tutaj rodzice mówili, że ona chciała tylko i wyłącznie owoce.
Symptomatyczne. Czy te wszystkie ustalenia, które państwo w tej chwili macie, mogą rzutować na ostateczną decyzję, akt oskarżenia i ewentualny wyrok, jaki może zapaść? Mam na myśli tutaj te właśnie widełki czasowe.
Tak, z pewnością skutki, jakie niosła za sobą ta, no właśnie, to nie była tylko dieta, bo to było znęcanie się po prostu nad dzieckiem, które w nocy budziło się z głodu i wołało, że chce jeść.
Dziękuję bardzo. Przypomnę, że moim i Państwa gościem była Ewa Antonowicz, rzeczniczka Prokuratury Okręgowej w Zielonej Górze. Pani prokurator, bardzo dziękuję.
Dziękuję również.
Rozmowa o 9:00.